Jednym z podstawowych badań, które wykrywają przewlekłą obturacyjną chorobę płuc, jest spirometria. Rozmawiam z panią doktor Moniką Franczuk, pulmonologiem, o tym, dlaczego to badanie jest tak ważne.
To badanie, które dla nas pulmonologów jest w zasadzie podstawowym narzędziem, jeśli chodzi o diagnostykę czynności płuc. Daje ono nam bardzo wiele informacji, jest relatywnie proste w wykonaniu, choć może być nieco niekomfortowe dla pacjenta i ma bardzo szerokie zastosowanie. Służy nam dla celów diagnostycznych, wtedy kiedy diagnozujemy objawy dolegliwości, z którymi pacjent się zgłasza, kiedy wyjaśniamy problemy, które pojawiają się w innych badaniach, na przykład w badaniach krwi czy w badaniach obrazowych, to jest także takie narzędzie pomocnicze. Wreszcie jest to znakomite narzędzie do monitorowania przebiegu choroby, ale też efektów zastosowanego leczenia. I tutaj mówimy o bardzo różnych chorobach układu oddechowego, w których to badanie znajduje zastosowanie. Dzięki spirometrii możemy ocenić pojemność płuc, możemy ocenić także objętość powietrza, którą pacjent wydycha w określonym czasie, co daje nam obraz o możliwych utrudnieniach czy przeszkodach w drogach oddechowych, które się w trakcie choroby mogą pojawić.
Ja słyszałam, że na podstawie wyniku badania spirometrycznego można powiedzieć na przykład, w jakim wieku ma się płuca.
To jest bardzo dobre, bardzo obrazowe określenie, myślę właśnie w szczególności w odniesieniu do chorego, e, dlatego że możemy, w, mówiąc o wieku płuc, możemy bardziej zobrazować, bardziej uzmysłowić pacjentowi, w jakim stanie jest jego układ oddechowy. Natomiast dla nas jako lekarzy bardzo istotne są uzyskane w takim badaniu wartości, które porównujemy z tak zwanymi wartościami należnymi, czyli z tymi, które są wyliczone na podstawie badań populacyjnych w zdrowych grupach osób. Dlatego że istotą wyniku badania jest odniesienie takiego wyniku do normy. W związku z tym wtedy wiemy, jaką pojemność płuc, czy też jakie parametry dla przepływu powietrza ma zbadany przez nas pacjent, jeśli porównamy uzyskany przez nas wynik do wartości należnych, czyli do tej szeroko pojętej normy, która obrazuje to, jak ten wynik przedstawia się w społeczności w jego wieku, wzroście i płci, bo to są kluczowe cechy, które nam określają właśnie te wartości należne.
Co nam mówi wynik? Czy można ten wynik jakoś interpretować samemu?
Badanie spirometryczne jest badaniem dość trudnym do wykonania dla pacjenta. Ono może powodować pewien dyskomfort, bo z jednej strony jego wykonanie podlega pewnym komendom, które powinny być wydawane podniesionym głosem po to, żeby pacjent mógł maksymalnie zrealizować ten wysiłek oddechowy. I z drugiej strony właśnie ten, ten sposób oddychania nie jest fizjologiczny. My mobilizujemy, wymuszamy wręcz na pacjencie Bardzo natężone, forsowne manewry oddechowe, jakich na co dzień nie wykonujemy. Stąd też może to być taki, takie badanie, które wywołuje komfort, dyskomfort, które wywołuje pewien niepokój pacjenta, ale na tym polega rola ze strony osoby, która to badanie prowadzi, żeby tę, ten proces przechodzenia przez to badanie wyjaśnić i wytłumaczyć, dlaczego krzyczymy nie z braku sympatii, tylko dlatego, że chcemy uzyskać maksymalne wyniki, pomiar maksymalnych rezerw. Wykonujemy to badanie z, za pomocą aparatu, który nazywa się spirometrem, którego różne technologiczne rozwiązania w tej chwili mamy do dyspozycji, bo jest wielu producentów sprzętu. Mierzymy w ten sposób, po wykonaniu tych forsownych manewrów mamy możliwość zmniejszenia pojemności życiowej, czyli tej objętości powietrza, która mieści się między najgłębszym wdechem i najgłębszym wydechem, i odniesienie w trakcie forsownego manewru przepływu powietrza do czasu. Ja tutaj mam takie urządzenia, które zwłaszcza w tej chwili są bardzo istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa wykonywania tego badania, bowiem jest to badanie, które niesie ze sobą pewne ryzyko, zarówno dla personelu, który je wykonuje, jak i dla pacjenta, bo myślę, że jesteście sobie Państwo w stanie wyobrazić, że w trakcie tego forsownego manewru pacjent wydycha powietrze, które zawiera wydzieliny z dróg oddechowych, w tym mogą to być także oczywiście i bakterie, i wirusy, i stanowić materiał zakaźny dla otoczenia. W związku z tym absolutnie konieczne jest w tej chwili wykonywanie tego badania z zachowaniem środków ostrożności dla obydwu stron, czyli osoby badanej i operatora, który wykonuje to badanie. I rzeczą, która jest absolutnie w tej chwili niedyskutowalna, jest zastosowanie filtrów. Tutaj mam właśnie takie filtry o maksymalnej zdolności zatrzymywania cząstek bakterii i wirusów, bo w ten sposób jesteśmy w stanie zminimalizować ryzyko, jakie powstaje przy wykonywaniu spirometrii.
Jak często powinno się robić takie badanie i jakie są w tej chwili szczególne zalecenia, jeśli chodzi o pandemię?
Aktualna sytuacja pandemii, która jest bardzo dynamiczną sytuacją i niosącą zupełnie nowe, inne wyzwania, przed nami, pulmonologami, w kontekście wykonywania badań czynnościowych stawia również duże wyzwania i duże przeszkody. Staramy się, aby to badanie mogło być kontynuowane z zastrzeżeniem y, y, takich sytuacji, które są absolutnie konieczne i niezbędne. Niezbędne w kontekście na przykład kwalifikacji do leczenia operacyjnego, niezbędne w kontekście włączenia do programu lekowego y, takich chorych, którzy w trybie pilnym wymagają włączenia leczenia, y, także do, konieczne w aspekcie wykonania badań pilnych diagnostycznie. W związku z tym tych badań w tej chwili staramy się, zgodnie zresztą z zaleceniami ekspertów i towarzystw naukowych, aby były wykonywane w mniejszej ilości, niż byliśmy zwykli to robić. Mimo tak naprawdę trwającej ciągle zachęty i podtrzymywania wartości tego badania, natomiast z perspektywy bezpieczeństwa dla personelu i dla chorych musimy zachować podstawowe środki ostrożności, czyli i środki ochrony osobistej, i wydłużenie czasu między badaniami, tak aby sprzęt mógł być zdezynfekowany i pomieszczenie i otaczające przedmioty, i po to, żeby pacjentów uchronić przed ryzykiem zakażenia krzyżowego.